O kilka słów podsumowań dzisiejszego meczu.
Gratulacje dla Wieczystej za awans do finału. No, jesteśmy bardzo źli, jest nam bardzo przykro i przepraszamy kibiców, że nie udało nam się tego meczu wygrać, że nie jesteśmy w tym finale. No, gorzka końcówka tego sezonu. Natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, że z chłopaków jestem bardzo dumny za to, nawet jak ten mecz wyglądał na początku, jak wyglądaliśmy pod względem gry, to byłem zadowolony. Natomiast ta końcówka sezonu była dla nas pozytywna i myślę, że to, że znaleźliśmy się w tym miejscu dzisiaj tutaj, to była nagroda dla chłopaków za pracę, którą wykonaliśmy. Natomiast dzisiaj przegrywamy, nie udało nam się tego meczu podnieść. Bardzo dobrze weszliśmy w ten mecz, strzeliliśmy szybko bramkę po dobrym pressingu. Natomiast no, dwie bramki z rzutów rożnych bardzo szybko nas sprowadziły do parteru i myślę, że one były kluczowe. W drugiej połowie mieliśmy kolejne sytuacje. Oczywiście było nam ciężko i Wieczysta dominowała ze względu na swoją jakość, ale mieliśmy znowu sytuację na 2-2, gdzie przeciwnik wybija z linii i że ta sytuacja nie wpadła, też nam mocno podcięła skrzydła. No, końcówka przy bramce już na 3-1, błędy i niestety ten mecz przegrywamy. Natomiast tak jak już mówiłem, jestem dumny z tej końcówki i myślę, że to jest dobry, dobry prognostyk na przyszłość, że jesteśmy zespołem, który potrafi walczyć, potrafi postawić się najlepszym zespołem w tej lidze i to udowodniliśmy i tak patrzę na przyszłość. Myślę, że wszystko jest w porządku. No, Adrian zderzył się głową z przeciwnikiem i bardzo mocno to odczuł, natomiast już jest, myślę, ok i nic tam poważnego, poważnego nie będzie. Myślę, że też musi udać się na badania, żeby potwierdzić, że tam nic się nie wydarzyło. No, zostawiliśmy dzisiaj dużo zdrowia, bo Kacper Janiak również zszedł z kontuzją i naprawdę wiele, wiele zdrowia tutaj zostawiliśmy i szacunek też dla chłopaków za to. Nie, jakby aspekt mentalny nie miał wpływu na to. Postawiłem przede wszystkim na Mateusza Andruszkę, który bardzo dobrze presuje, jest agresywny i taki miałem po prostu pomysł na mecz, żeby wyjść wysokim pressingiem i myślę, że ta akcja bramkowa pokazała, że ten pomysł był dobry, bo Mateusz wysoko odebrał piłkę i strzeliliśmy tą bramkę. Natomiast ja potencjał Wiktora bardzo, bardzo dobrze, bardzo wysoko oceniam, bo jest to zawodnik, który piłkarsko jest dobrze wyszkolony i myślę, że we wcześniejszych meczach postawiłem na niego, bo również ten aspekt taktyczny był dla mnie istotny z przeciwnikami, z którymi chciałem dłużej budować, więcej utrzymywać się przy piłce i postawiłem właśnie na Wiktora. Oni rywalizują w środku i tak to wyglądało na przestrzeni tej rundy, że między nimi wybierałem, ponieważ Adi Cierpka ma takie walory, gdzie Gdzie robi dla nas bardzo, bardzo dużo pracy w środku, czarną robotę wykonuje dla zespołu i on w tej roli takiej typowej szóstki w defensywie spełniał się dobrze i to pasowało mi pod system, dlatego między tą dwójką młodych zawodników wybierałem i zawsze gdzieś ten aspekt taktyczny decydował, oczywiście też postawa na treningach i postawa w ostatnich meczach o tym decydowała. Co do Jakuba ja nie chciałbym teraz gdzieś tam po meczu mówić na temat kontraktów, bo nie jestem osobą kompetentną do tego. Natomiast ja z Kuby jestem zadowolony. Uważam, że poprzedni mecz z Jastrzębiem miał trochę słabszy. Dzisiaj próbował, dużo stwarzał sytuacji i myślę, że ten potencjał przede wszystkim motoryczny u Kuby jest duży i on potrafi to wykorzystywać, jest szybkim zawodnikiem, wygrywa te pojedynki. I myślę, że pokazał się z dobrej strony. Ja po pierwszej połowie nie miałem zawodnika, do którego miałbym pretensje. No, straciliśmy dwie bramki po rzutach rożnych, a z gry byłem zadowolony. Pomysł na mecz był realizowany. Myślę, że Wieczysta też to potwierdzi, że to nie był dla nich łatwy mecz. Myślę, że nastawienie mentalne od kilku meczów mieliśmy takie, że jesteśmy w stanie wygrać z każdym zespołem. I niezależnie od tego, z kim mierzyliśmy się, to zawsze nastawienie było takie, że chcemy wygrać i awans do baraży to nie było nastawienie takie, że jedziemy się przejechać na mecz i nie, chcieliśmy wygrać z Wieczystą i chcieliśmy awansować do pierwszej ligi i za każdym razem to chłopakom powtarzałem, że wierzę w ich umiejętności, że wierzę w to, co robimy na treningach i myślę, że zespół za tym poszedł i żaden mecz nie był dla nas straszny. Natomiast no dzisiaj się nie udało i dlatego nas to bardzo boli, ale liczyliśmy zdecydowanie na więcej.
Gratuluję swojemu zespołowi zwycięstwa. Nie było łatwe, ale myślę, że za zwycięstwo zasłużone. Cieszę się, że w końcu napastnicy strzelili bramki. To jest bardzo ważne i dla nas, i dla nich, tak, żeby nabrali tej pewności. Dwa, no, zaczęliśmy na pewno źle to spotkanie, tak? Po takim indywidualnym błędzie, troszeczkę braku koncentracji, technicznym błędzie tracimy bramkę, ale zespół zareagował wyśmienicie, od razu poszedł, przeszedł do ataku. No i wreszcie wyszły stałe fragmenty gry naszemu zespołowi, które dały prowadzenie. Druga połowa dużo lepsza w naszym wykonaniu, przejęliśmy środek, stwarzaliśmy sytuację, dużo prostopadłych piłek. Szkoda, że nie strzeliliśmy wcześniej tej bramki, bo mnie się wydaje, że Michał Trąbka miał znakomitą sytuację i chyba Semedo mógł to lepiej skończyć, ale potem kapitalna akcja i Czuma dopełnił formalności. Także ja jestem zadowolony bardzo.
No i na szczęście patrzę, że nie ma jakichś kontuzji większych, także czekamy na rywala do niedzieli. Zrobiliśmy dopiero pierwszy kroczek do pierwszej ligi, tak? Ale ten dłuższy jest przed nami. Tak, ja mówiłem na początku, jak w to wszedłem, tak jak mówię, łatwiej jest mówić z boku, ale jak się jest w środku, to widzi się wiele, wiele problemów i mówiłem, w jaki sposób będziemy chcieli to zadziałać, także nawet kosztem jakiejś tam gry we wcześniejszych meczach, chociaż liczyłem na lepsze wyniki ze względu na jakość piłkarzy, ale postanowiliśmy te 3 tygodnie, prawie 4, naprawdę na mocne treningi i ten zespół bardzo dobrze to zniósł, bardzo dobrze pracował, a pracę, jak to pan powiedział, tą mentalną nad zespołem, zjednoczenia, no to wiadomo, jakoś tam próbowaliśmy trochę, mam tam swoje sposoby, trochę żartem, trochę, jak to się mówi, jakimiś działaniami, ale ja też to zauważyłem, co pan, że ten zespół zaczął być bardzo za sobą, zaczął być jednym zespołem, grającym w jednym celu. No i to na pewno napawa optymizmem. No ale tak jak mówię, dopiero będziemy oceniać siebie i zespół dopiero po tym ostatnim kroku. Wie pan co, to bym rozdzielał, tak? Rozdzielał każdy mecz inaczej, bo to, wie pan, ostatnio straciliśmy normalnie po akcji przeciwnika, tak? Także mówię, w innych minutach. Tutaj to był wybitny błąd techniczny, taki brak koncentracji trochę ze strony Petara i po prostu zdarzyło się, tak? Wczoraj, jeżeli się nie mylę, to nasz Skorupski, przepraszam, nie wczoraj, Skorupski też zrobił taki podobny błąd, tak? I straciliśmy bramkę. No to się zdarza, ale najważniejsze, jak potem zespół reaguje, a nasz zareagował dobrze. To, co pan redaktor wcześniej zauważył, wszyscy głowy do góry, wszyscy byli razem, wszyscy razem grali o zwycięstwo i to jest najważniejsze. Skąd się to bierze? Na pewno, wie pan, baraż to jest baraż, to jest nerwowa sytuacja, każdy się nieraz na początku chce wgrać, chce wejść w mecz, chce spokojnie pograć, żeby, jak to się mówi, nabrać tej pewności siebie i tu w tym momencie, kiedy te pierwsze dwa zagrania nie wyjdą, no to jest ta nerwowość, gdzieś jakiś tam błąd, ale tak jak mówię, no ważne, że wyszliśmy z tego. Wie pan co, tak się zastanawiałem nawet nad tym i nie potrafię panu powiedzieć. Nie potrafię, bo wiadomo, że człowiek myśli o tym, tak? Tak jak na przykład byłem na żywo na meczu KKS Kalisz i z Podbeskidziem, wtedy jeszcze walczyli o to miejsce barażowe te zespoły, łącznie z Hutnikiem, no to tak powiedziałem, że niż Podbeskidzie wolałbym KKS Kalisz, no bo tak mi się wydawało, że nawet w tym meczu ten Podbeskidzie było troszeczkę lepszym zespołem, pomimo tego, że przegrało 1-0.
A tu, no nie jestem w stanie powiedzieć, to są dwa dobre, dobre zespoły, grające inaczej, w innym ustawieniu, ale dwa zespoły dobrze grające w tym roku. Także nie potrafię, musimy się przygotować na to, co będzie po prostu. <laughs> Nie, no, zawodnicy sami z siebie nie są nigdy tacy. Ja nie wierzę w to, że nie chcą czegoś robić na treningu. Nie, zawodnik wychodzi skoncentrowany na trening, wie, po co trenuje, także tu w takie rzeczy nie wierzę, ale wie pan, no akurat przyniósł efekt, no, pracowaliśmy dość długo, analizowaliśmy zespół przeciwnika, widzieliśmy, jak stoją w strefie, ilu zawodników mają w strefie, że tam będzie bardzo gęsto i te piłki właśnie grane na krótki słupek, na przegrywającego koja trenowaliśmy, tak? No i dzisiaj to wyszło, na szczęście wyszło, bo widzieliśmy, że właśnie z tymi zagraniami mają problemy zawodnicy z Kalisza, także cieszę się, że to, co z treningu się przełożyło na dzisiejsze spotkanie i chłopcy to, jak to się mówi, nad tym się skoncentrowali. Już zaraz powiem, najpierw, o to może najpierw zacznę od Michała Pazdana. No z tego co wiem, to i Michał chce, żeby zostać i my chcemy, tak, także myślę, że tutaj jest kwestia tylko chwili, także tutaj nie będzie jakiegoś problemu. Jeżeli chodzi o dalsze pytanie, no to wiadomo, że jakieś ruchy są potrzebne zawsze, zawsze, tak, żeby ktoś wszedł nowy do szatni, ktoś jakiś powiew świeżości, ktoś do wzmocnienia rywalizacji, także jakieś te ruchy, ale ja uważam, że my mamy zespół, który przy odpowiednim, jak to się mówi, wejściu w sezon, odpowiednim trenowaniu, odpowiednim graniu mamy zawodników takich, że no nie wiem, czy ileś tam zespołów w pierwszej lidze ma takich zawodników, także nie mamy jakiegoś tam większego problemu. Uważam, że ci zawodnicy na pewno sobie poradzą w pierwszej lidze, ale tak jak mówię, na pewno będą jakieś ruchy, bo muszą być, tak? Musimy uzupełnić kadrę, niektórym się zawodnikom kończą kontrakty, także na pewno będzie to tego, ale to już jest rola, tak jak to się mówi, ja dzisiaj jestem trochę, to znaczy ja jestem tak, że ja jestem trenerem zespołu, wiemy, jak chcemy grać w piłkę, wiemy, co wymaga nasz prezes, jak mamy dążyć do tego, żeby jemu się to podobało, bo i wiemy, co muszą grać zawodnicy. I ja jestem od tego, żeby takich zawodników scharakteryzować i ten, a tutaj już jest pytanie do skautów, do dyrektora. Na pewno kiedy będą te osoby przedstawione i tak dalej, to będziemy to rozpatrywać. Nie ten błąd, nie ten błąd. Po prostu dzisiaj troszeczkę słabiej grał. Ja zauważyłem u niego taką prawidłowość, że coś musi być z jego przygotowaniem, że on gra jeden mecz po prostu, że się człowiek aż dziwi, że taki piłkarz tak nie grał, a tak wspaniale gra. Za chwilę drugi mecz, przypuśćmy w Grudziądzu, wyszedł mu już słabiej. Za chwilę następny mecz, wystawiamy go i gra w ostatnim spotkaniu najlepszy na boisku i wiedziałem, że teraz patrzyłem na te pierwsze 3, 4, 5 zagrań. Czy to jest zawodnik dzisiaj dobrze przygotowany i tak jak wejdzie już w tą formę, czy niestety to jest zawodnik, który znowu potrzebuje trochę przerwy. No i niestety dzisiaj widać było, że to się bierze z jakiejś tam mocy, z tego przygotowania jego, że nie ma nieraz tego startu, z opóźnieniem, potem nadrabia to jakimiś tam wejściami, trochę błędów technicznych wynikających z tego i on się w pewnym momencie zaczął męczyć na boisku, stąd zmiana. Ale nie to, że za karę, bo taki błąd to się może zdarzyć każdemu.